Serock to jedno z najstarszych miast na Mazowszu. Pierwsze zapiski na jego temat pochodzą z tysiąc sześćdziesiątego piątego roku. Przy ulicy Radzymińskiej jest wzgórze, na którym znajdowało się grodzisko Barbarka. To właśnie ono dało początek historii miasta.
Historia miasta przez wieki związana była z dwoma rzekami, rzeką Narew i rzeką Bug, które tu sto metrów od tego miejsca, gdzie stoimy, łączą się, tworząc Jezioro Zegrzyńskie.
Barbarka funkcjonowała od jedenastego do trzynastego wieku. Najważniejszą rolą była kontrola nad drogami wodnymi Narwi i Bugu. Na podstawie przeprowadzonych badań wiadomo, że gród był trzykrotnie palony. Serock był bardzo ważnym ośrodkiem wojskowym i administracyjnym. Miał rozbudowane podgrodzie, w pobliżu którego około trzynastego wieku wykształciła się rozległa osada targowa. Prawa miejskie Serock uzyskał w tysiąc czterysta siedemnastym roku, czyli prawie sześćset lat temu. Najstarszym zabytkiem w powiecie legionowskim jest serocki kościół pod wezwaniem Zwiastowania Najświętszej Maryi Panny, położony na wysokiej nadnarwiańskiej skarpie. Budowa późnogotyckiej świątyni rozpoczęła się najprawdopodobniej w tysiąc pięćset dwudziestym czwartym roku. Fundatorami kościoła byli ostatni z książąt mazowieckich, Janusz trzeci i Stanisław, do których wówczas należał Serock. Wewnątrz świątyni znajduje się późnobarokowy ołtarz z tysiąc siedemset siedemdziesiątego piątego roku wraz z figurami świętego Wojciecha i świętego Stanisława.
To już prawie blisko pięćset lat historii również tego kościoła. Zatem widzimy tu takie połączenie miasto, które w tysiąc czterysta siedemnastym uzyskało prawa miejskie i również za kilka lat rozpoczęta budowa tego kościoła. A zatem e, można by rzec, że ta historia e, tworzona była e, wspólnie tu w tym miejscu.
Rynek w Serocku do dzisiaj ma zachowany średniowieczny układ urbanistyczny. Mimo modernizacji pozostawiono historyczny bruk. Wokół rynku stoją kamienice. Pod adresem Rynek pięć wciąż znajduje się dom Ignacego Sajnoga. Budynek o kształcie charakterystycznym dla tego typu obiektów wybudowano z czerwonej cegły w latach tysiąc osiemset czterdziestym szóstym do tysiąc osiemset czterdziestym ósmym. Dziś rynek to, tak jak kiedyś, najważniejsze miejsce w mieście. To tutaj koncentruje się życie, prowadzony jest handel. Centralnym elementem rynku jest ratusz.
My chcemy, żeby tą nowoczesność łączyć w sposób kompromisowy z przeszłością, czyli z historią. Stąd też Właśnie pozostawiony kamienisty bruk na tym placu. Stąd też odnawiane z dużym pietyzmem kamieniczki wokół rynku. To stąd też dbałość o wszelkie detale, które świadczą o tej historii, dziesięciowiecznej historii.
Przy ulicy Pułtuskiej, w miejscu, gdzie dziś znajduje się stadion miejski, pozostały relikty dawnej twierdzy napoleońskiej.
Niezaprzeczalnie najważniejszą postacią, która przebywała na terenie Serocka, był Napoleon, który w drodze na Rosję zatrzymał się w zajeździe pocztowym i w drodze powrotnej z Rosji również spożył posiłek, odpoczął i wyruszył w dalszą drogę.
Wizyta Napoleona ma potwierdzenie w dokumentach. Cesarz na pewno był w Serocku dziesiątego grudnia tysiąc osiemset dwunastego roku. Naprzeciwko Serocka jest usytuowana miejscowość Cupel. Pierwsze zapiski na jej temat pochodzą z tysiąc siedemsetnego roku.
Nie zawsze to nazywało się cuplem. Prawidłowa nazwa ponoć w słownikach etymologicznych był cypel. Cypel z racji tej, że to jest kawałek, wycinek ziemi zabrany gruntom, wyrżnięty sobie przez wodę.
Miejscowość, choć niewielka, ma bardzo bogatą historię.
Lata tysiąc osiemsetne. Tutaj było bardzo dużo Holendrów i Niemców. Stąd ta pierwsza industria, czyli zabezpieczenie przed powodzią. Nawet był taki czas, że nazywano ten teren budami. A budami stąd też, że na czas fortyfikacji Napoleona nauczono się robić drewniane zapory w kształcie bud, znaczy skrzyni, umówmy się. I tak też to pozostało.
Swoje ślady zostawiła tu też wojna.
Rzeka Bug i dalej Bugonarew, czy obojętnie jakby to nie nazywać, to był podział na gubernię i na Rzeszę. I tu między innymi przechodziły, przechodziła granica. To jak granica, to i front.
W Kaninowej koło Wierzbicy pod koniec osiemnastego wieku rozwinęło się osadnictwo kolonistów niemieckich. Po osadnikach pozostał zabytkowy cmentarz ewangelicki, na którym zachowały się cztery historyczne nagrobki. W Zegrzynku w rezerwacie Szaniawskiego zachowała się brama wjazdowa do posiadłości oraz pozostałości po dworze i młynie, które należały do Jerzego Szaniawskiego.
Nasz wybitny dramaturg przyszedł na świat w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku, spędził tutaj dzieciństwo i tworzył. Tworzył swoje największe dzieła, takie, do których wszyscy je znamy, prawda, Adwokat i Róże, Żeglarz, czy też to najsłynniejsze, Dwa teatry.
Jednocześnie dwór przed pierwszą wojną światową był miejscem kolportażu tajnych druków o treści patriotycznej. Dziś po dworku pozostały jedynie schody. Tuż nad brzegiem Jeziora Zegrzyńskiego położona jest Skubianka. Na temat jej powstania krążą legendy.
Pierwsza legenda głosi, że zostały to utworzone z terenów uskubanych od innych miejscowości.
Druga wersja jest taka, że tutaj ludność miejscowa zajmowała się skubaniem gęsi. I chyba ta wersja jest bardziej prawdziwa. A to były włości księcia Radziwiłła. No i tutaj właśnie były raczej tereny, które służyły zabezpieczeniu zamku, czy też tego dworu Radziwiłłów.
Radziwiłłów obok był, ale pałac i to bardzo okazały. Zresztą imponujący pałac stoi w Jadwisinie do dziś i jest tutaj najważniejszym zabytkiem. Uwagę zwraca asymetryczny układ brył z wieżą elewacji frontowej oraz bogate zdobienia.
Znajduje się na terenie rezerwatu przyrody Jadwisin. Jest pięknie położony. Został zbudowany przez Jadwigę i Macieja Radziwiłłów, Jadwigę z Krasińskich, w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym. Pałac ten jest w stylu renesansu francuskiego, więc jest taką naszą perełką. Natomiast niestety w chwili obecnej nie jest dostępny dla turystów, ponieważ wymaga gruntownego remontu i uregulowania własności.
W Jadwisinie u zbiegu ulic Szaniawskiego i Dworkowej stoi figurka świętego Stanisława Kostki z Dzieciątkiem. Monument pochodzi z połowy dziewiętnastego wieku. Figurka powstała najprawdopodobniej na zamówienie hrabiego Stanisława Kostki Krasińskiego. Hrabia w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku wzniósł w Zegrzynku neorenesansowy pałac wraz z towarzyszącym mu folwarkiem. Krasińscy byli właścicielami dóbr Zegrze od połowy siedemnastego wieku. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku przymusowo sprzedali je Rosjanom po decyzji cara Aleksandra trzeciego, który ze względu na strategiczne położenie Zegrza postanowił wybudować w nim twierdzę. Dziś po twierdzy pozostało położone na wzniesieniu kasyno oficerskie. Obiekt został wybudowany w tysiąc dziewięćset trzecim roku w stylu neoklasycyzmu petersburskiego. Jako oficerskoje sobranie przeznaczony był dla oficerów piechoty i artylerii fortecznej.
Organizowane były tutaj odprawy, wręczenia aktów mianowań, różnego typu bale, imprezy integracyjne.
W okresie międzywojennym z kasyna korzystali oficerowie Centrum Wyszkolenia Łączności, a po wojnie kadra i podchorążowie Wyższej Szkoły Oficerskiej Wojsk Łączności. Obecnie budynek należy do Centrum Szkolenia Łączności i Informatyki Wojska Polskiego.
Tutaj jest bardzo ciekawa sala widowiskowa, jest ona dosyć spora. Prowadzone są tutaj liczne spotkania integracyjne, liczne warsztaty, pokazy i ogólnie prowadzona jest tutaj działalność wychowawcza przez Klub Centrum Szkolenia Łączności Informatyki.
Przymusowa sprzedaż majątku Radziwiłłów Rosjanom była także pretekstem do budowy w Woli Kiełpińskiej kościoła.
Zabytkowa świątynia pod wezwaniem świętego Antoniego Padewskiego jest jedynym przykładem dziewiętnastowiecznej architektury sakralnej w powiecie legionowskim. Kameralna, jednonawowa świątynia, według projektu Konstantego Wojciechowskiego nosząca cechy architektury renesansowej i klasycystycznej, mogła pomieścić około czterystu wiernych. Z Wolą Kiełpińską związana jest postać Witolda Zglenickiego.
Imię Witolda Zglenickiego nosi zespół szkół w Woli Kiełpińskiej. Jest to bardzo ceniony inżynier geolog, który w Azerbejdżanie w Baku opracował metodę wydobycia ropy naftowej z dna morza. Tak więc tam jest on uznany praktycznie za bohatera narodowego.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku w tym domu w Serocku zatrzymał się Pablo Picasso, jeden z najwybitniejszych malarzy ubiegłego wieku.
Zatrzymał się w Serocku u państwa, państwa Syrkusów, cenionych architektów, i spędził tam wieczór. Natomiast tak mu się bardzo podobało, że wieczorem namalował jeden ze swoich słynnych obrazów.
Prawie dekadę później w Dębem rozpoczęła się budowa zapory wodnej.
Jest to obiekt piętrzący, hydrotechniczny, który powstał w latach pięćdziesiąt siedem sześćdziesiąt trzy ubiegłego wieku jako pierwszy element drogi wodnej wschód-zachód. Szkoda, że z tego, tych pięknych planów powstały tylko dwa samodzielnie pracujące obiekty. Najpierw powstał obiekt nasz, stopień wodny Dębe, i po dziesięciu latach powstał stopień wodny we Włocławku.
I choć nie udało się zrealizować ówczesnych zamierzeń, budowa zapory w Dębem miała wpływ na późniejszy charakter okolicznych terenów. W wyniku spiętrzenia wody Narwi i Bugu powstał Zalew Zegrzyński, który już wtedy, choć sztuczny, został nazwany jeziorem. Dziś Jezioro Zegrzyńskie jest jednym z najbardziej popularnych i najpiękniejszych miejsc na Mazowszu.